Cześć, witajcie na kanale Fachowiec TV. W tym odcinku fachowiec zostanie montażystą LEDów. Ale nie chodzi tutaj o zwykłe LEDy, które montujemy dla wytworzenia odpowiedniego nastroju gdzieś na styku ściany ze sufitem czy gdzieś wkoło mebli. Natomiast chodzi o LEDy, które montujemy z tyłu telewizora i które mają nam reagować na to, co wyświetla nam się na ekranie. Czyli jeżeli tutaj mamy mecz piłki nożnej, no to one mają nam tutaj dookoła świecić na zielono. Jeżeli mamy niebo, no to tu niebieskie. Jeżeli tutaj gdzieś plaża, no to tutaj żółte. Czyli to, co widzimy na ekranie, te same barwy widzimy tutaj dookoła telewizora. Powoduje to, że telewizor sprawia wrażenie dużo większego niż jest w rzeczywistości. No i w ogóle powoduje to mega świetne efekty wizualne. Naprawdę fajnie się to ogląda. Oczywiście takie telewizory są produkowane już w komplecie przez firmę Philips, Philips Ambilight. To już nie wiem ile, strzelam ze 15 lat na pewno. Można też kupić gotowe do takiej dostawki, no ale to wydatek przynajmniej tych 3-4 stówek. Natomiast fachowiec jak zawsze po najmniejszej linii oporu, czyli kupił sobie coś w stylu ambilight za kwotę 90 zł. I to jest przedmiotem dzisiejszego odcinka. Plan jest taki jak zawsze, czyli montujemy, testujemy, sprawdzamy, no i podsumowujemy, czy było warto wydać te 90 zł, czy to ma sens, no i czy to rzeczywiście działa, czy te LEDy reagują nam na to, co widzimy na ekranie. Działamy. A co tutaj mamy, Macieju? No naprawdę niewiele. Czyli mamy samą taśmę LEDową. Mamy tutaj czujnik, który powiesimy na telewizorze. To tutaj podłączymy sobie właśnie tą taśmę LEDową. Tutaj włącznik. No i tutaj zasilanie przez USB z telewizora. Kawałek taśmy dwustronnej. No i instrukcja. Instrukcja naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słaba. I to nie dlatego, że nie jest w języku polskim, ale po prostu nic z niej nie wynika. Także <laughs> dzisiaj będziemy musieli pracować na czuja. I to jest wszystko, co znajdziemy w tej instrukcji. Naprawdę nie postarali się tutaj. Musimy zacząć od tego, żeby zamontować sobie tą naszą taśmę LED tutaj dookoła telewizora. Można próbować bawić się bez jego ściągania, no ale będzie to mega niewygodne, dlatego my zdejmujemy. Tutaj gdzieś powinna być śruba, która zapobiega temu odchyleniu się telewizora.
No i nie będziemy mogli go ściągnąć, dopóki jej nie odkręcimy. Ale znając fachowca, ona na pewno u fachowca przykręcona nie jest. No rzeczywiście, także telewizor ściągamy bez problemu. Odłączmy sobie tylko wszystko, co mamy tutaj popodłączane. Zasilanie. I już możemy telewizor ściągać. Przechylamy dołem i podnosimy. Telewizor z kurzu wyczyszczony. Zaczynamy kleić naszą taśmę. No i niestety już na wstępie pojawia nam się problem, a mianowicie nasza taśma ma długość 3,8 metra. Natomiast tutaj jak fachowiec sobie zmierzył ten obwód, no to maksymalnie uzyskamy 2,80 m, czyli mamy ponad metr taśmy za dużo. Co z tym fantem? Nie wiem, <laughs> będziemy myśleć potem. Instrukcje nam pokazują, żeby zacząć od góry i tak też zaczniemy, dookoła sobie przejedziemy. Natomiast tutaj zostawimy też kawałek miejsca, dokładnie tyle, na ten czujnik, bo tutaj go powiesimy. Także kleimy sobie tasiemkę. Chcę jak najwięcej taśmy zużyć, więc staram się jak najbliżej tej krawędzi. Aczkolwiek <laughs> niezależnie jak dokładnie bym to zrobił, no to nie nadrobimy metra. Tu oczywiście zawsze będzie najgorzej. No jak trzeba skręcić. No i dojechaliśmy do punktu wyjścia, a taśmy zostało nam No dobry metr. No i teraz pytanie, czy jechać nią z powrotem, czy gdzieś tutaj wzdłuż, czy to po prostu uciąć. Chciałem specjalnie sprawdzić, jak wygląda tutaj ta końcówka, ale tutaj nic nie ma. Wygląda, jakby po prostu było przecięte, więc chyba ciąć można. Oczywiście w instrukcji nie ma o tym ani słowa. Dobra, tniemy. Jak nie będzie działało, to kupimy jakąś złączkę. Ok. Taśma odcięta. Mamy tutaj nasz czujnik. Tutaj oczywiście musimy podłączyć tą wtyczkę. Teraz tak, żeby to było w miarę wygodne. Patrzymy, gdzie mamy w telewizorze USB. No tutaj jest z tej strony, nie wiem, czy jest z drugiej. Nie, z drugiej nie ma. Ale gdzie ten włącznik? Czy tutaj? No ciężko to będzie włączyć później. W sumie lepiej, jakby był gdzieś nawet od góry. Dlatego, że rękę od góry zawsze wsadzimy. Natomiast jak gdzieś tutaj go schowamy, no to ciężko będzie. Czyli tak, czujnik wyląduje tutaj. Ten włącznik wydaje mi się, że najlepiej jak będzie gdzieś zamontować go od góry. Czyli gdzieś tutaj. Tak żebyśmy mieli dostęp do tego przycisku. I USB podpinamy pod telewizor. Tak. Tu gdzieś była ta tasiemka dwustronna, można by ją wykorzystać. Natomiast to jest tutaj dosyć ciężkie, może nam tutaj uciekać. Wiążmy sobie to z powrotem.
Tak. Coś takiego. To sobie przymocujemy, jak już telewizor powiesimy. Na razie załóżmy sobie go tutaj. Montujemy telewizor na ścianie. Czujnik i uruchamiamy tą naszą instalację. Telewizor powieszony. Został nam ostatni element, czyli ten nasz czujnik. Niestety ten uchwyt tutaj nie będzie pasował. Telewizor ma swoje lata, no i jest ciut za gruby. Dlatego nie idzie tego zamontować na ten oryginalny zaczep. Na szczęście dali nam drugi kawałek taśmy dwustronnej. Pewnie to przewidzieli. I z niego właśnie skorzystamy. Gdzieś tu mieliśmy miejsce zostawione na to. Ten czujnik będzie nam sczytywał te kolory z telewizora. To ramię wyciągnijmy maksymalnie.
What the fuck was that?
Oczywiście w oryginalnym Ambilighcie czegoś takiego nie ma, bo to wszystko jest w takiej skrzyneczce schowanej za telewizorem. No ale my idziemy po najmniejszej linii oporu, czyli 90 zł. Musimy to zaakceptować. Sprawdźmy, czy to działa i czy te przecięcie taśmy nie spowodowało, że już 90 zł poszło. Wszystko już podłączone, światła pogaszone. To jest ta chwila prawdy. Włączamy nasz telewizor, zobaczmy, czy te nasze LEDy w ogóle zadziałają. No i czy ten nasz ambilight będzie działał, to znaczy, czy LEDy będą reagowały na to, co jest na ekranie, czy będą się zmieniały, tak samo jak obraz na ekranie.
I LEDy się zapaliły, więc już jeden sukces. Natomiast czy zmieniają się w stosunku do tego, co zmienia nam się na ekranie? Rzeczywiście się zmieniają. Poczekajmy chwilę. Mamy niebiesko, jest niebiesko. Mamy czerwono, jest czerwono. Działa? Ku zaskoczeniu fachowca działa całkiem fajnie i bez żadnych większych problemów, także śmiało można powiedzieć, robota wykonana. Pewnie trzeba to jeszcze nieco dostosować przy pomocy aplikacji, którą tutaj nam zalecają ściągnąć. Co niniejszym za chwilkę zrobimy. I tam pewnie dostosujemy te całe ustawienia, jak, kiedy ma się to zmieniać, jak ma to wyglądać, ale już jest naprawdę dobrze. Nie spodziewałem się, że pójdzie to tak łatwo. Dobra, ściągnijmy aplikację, sprawdźmy co tam możemy zrobić, jak to można ustawić. Tutaj widzę jeszcze, podeszłem teraz do kamery, że nieco Wam kamera zakłamuje tutaj barwy po prawej stronie. Ano dlatego, że mamy tutaj dwa kolory ściany. W rzeczywistości to tak nie wygląda, ale uwierzcie mi, no efekt jest niesamowity. Telewizor wydaje się dwa razy większy niż był, no bo jest to dość mały telewizor, nie wiem, chyba 40 cali. Dobra, pobawmy się jeszcze aplikacją. Ściągamy aplikację. Aplikacja nazywa się ULamp. Tam jest dostępny kod do zeskanowania, kod QR. Instalujemy. Mamy naszą aplikację. Spróbujmy dodać nasze lampki. No i są rzeczywiście. Add, dodaj, finish, zapisz. Coś tutaj jeszcze nam pobiera. Mamy naszą aplikację. Tutaj widzę, że możemy ustawić jakieś gotowe schematy, gotowe sceny, zmiany tych wyświetleń LEDów. Natomiast to nas kompletnie nie interesuje, bo nasze LEDy mają reagować na to, co jest na ekranie, czyli to pozostawmy włączone. Tutaj można dostosować też działanie tych LEDów do muzyki, do dźwięku, ale to też nas nie interesuje. Nas interesują tutaj jakieś ustawienia.
I tu już widzimy bardzo ciekawe ustawienie, gdzie napisali, że jeżeli ucięliśmy taśmę, to mamy wpisać, ile tych lampek zostało. No i w tym momencie niestety muszę na chwilę przerwać, bo nie policzyłem tych lampek. Nie wiedziałem, że będzie to trzeba ustawiać. Także cięcie. Fachowiec doliczył się 55 lampek, więc to też zapisujemy. I mamy dobrze ustawione. Oj. O, tu mamy jakieś kolejne ustawienia. I tego właśnie fachowiec szukał, choć nie był pewny, że to się tutaj znajduje. Tutaj ustawiamy liczbę lampek dla poszczególnego segmentu, czyli dla poszczególnej linii. Spójrzcie na ekran teraz. Ustawiliśmy tylko 5 na tą linię, tylko 5 lampek. No to ewidentnie za mało. I sobie to zwiększymy, tak żeby było do końca, do krawędzi. Tak, wydaje mi się, że jest ok. Czy jedno mniej? Jedno mniej nawet zróbmy. Teraz idźmy w kolejną płaszczyznę. Tak byłoby pewnie dobrze. Kolejną płaszczyznę. Zmniejszmy tutaj. Tak pewnie byłoby dobrze. Ustawmy kolejną płaszczyznę. OK. I ostatnią. OK. Jak widzicie teraz na każdej linii, w każdym fragmencie wyświetlany jest inny kolor. Mniej więcej mamy to dobrze ustawione. I tak zostawmy. Czyli najważniejsze ustawienia mamy zrobione. Można tu się to oczywiście pobawić innymi rzeczami, ale to już każdy myślę, że we własnym zakresie sobie sprawdzi. Sprawdźmy jeszcze, czy da się to po prostu wyłączyć. Aplikacja zainstalowana. Nasz ambilight działa tak, jak działać powinien. LEDy reagują na to, co znajduje się na ekranie. Każda linia jest osobną sekcją, czyli tak jak to działa w prawdziwym Ambilighcie. Fachowiec jest mega zadowolony. Myślę, że było warto. 90 zł. Będzie odpowiedni nastrój, tym bardziej, że jesteśmy w sypialni. Tyle na dziś. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, jak zawsze będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!